Jesteśmy na planie, gdzie mamy trzydziestu bliźniaków. Wszystko przez mój film. I postanowiliśmy wraz z czajnikiem zidentyfikować jakiekolwiek w nich różnice. Zobaczymy, czy nam się to uda. Jazda!
Ja jestem Zuzia. A ja Amelka.
Dla mnie easy peasy. Zuzia i Amelka.
Mm, ta, ta, easy peasy. Nie, nie zgadniesz. No i co? <laughs> No i co? No i co teraz? E, Amelka.
Okej, jak nie... Amelka.
Serio? No jak? Niemożliwe. Ej, zero punktów.
Dobra, następna para. Zapraszamy chłopaków.
Cześć, ja jestem Kuba.
Programowi Porysy.
Cześć, jestem Karol.
Karol i...
Kuba i Karol. Kuba.
Karo... Kuba.
Kuba, Karol. Już się pomyliliśmy.
Karol.
Nie, nie brzmi to dobrze. Wy jesteście tak samo ubrani nawet. Dobra, dawaj.
Dobra, jedyne co jest zdać to kaptur.
Dobra, dobra. No i teraz się pomieszają.
Karol.
Kuba.
Karol.
Kurwa, dobrze.
Kurde.
Kolejna para.
Hej, jestem Zuzia. Jestem Werka.
Zuzia i Werka.
Zuzia i Werka. No dobrze, dawaj, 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 dawaj.
Okej. Zuzia.
Mm, Zuzia, też bym powiedział, że Zuzia. Zuzia?
No, ale po czym?
Po tym, że rezi tak powiedział. <laughs> Straci.
Wygrałem! A wy, drodzy widzowie, wbijajcie na kanał, by zobaczyć trzydziestu bliźniaków w akcji wraz z czajnikiem. Nie było łatwo.